Zobacz, co się będzie. I teraz Ania. Zobacz, zobacz, co się będzie tam działo. Zobacz.
Agnieszka Braun, KTC Kołobrzeg, już wkrótce Klub Kolarski Ziemia Kołobrzeska. Ja jestem założycielem szkółki i jestem od tej roboty papierkowej. Szkółka ma dwóch trenerów, Igor Murawew, Jakub Braun, i to oni zajmują się stricte tą robotą kolarską. Ja pomagam tylko w przygotowaniach treningów motorycznych.
Okej.
Nie jestem trenerem kolarstwa. <laughs>
Jasne. Ale jakbyś miała zachęcić i młodzież, i rodziców, dlaczego warto, żeby dzieci jednak trenowały w klubie, w szkółce?
Przede wszystkim dzieci to największy skarb, jaki mamy, to przyszłość nasza. Mamy czas, jaki mamy, szczególny, widzimy to na co dzień, jesteśmy rodzicami, nasze dzieci są coraz bardziej otyłe, coraz mniej ruchu mają, a tym samym są skazane na coraz więcej chorób cywilizacyjnych. Natomiast rower to jest taka aktywność, którą można wykonywać rodzinnie. Nie jest to jakieś strasznie trudne, nie jest to wymagające, nie robimy szpagatów, nie dźwigamy ciężarów, więc jest to też jakby fajna aktywność dla naszego zdrowia, dla naszej wydolności.
A więc mamy tutaj już najazd na kolejną rundę tych zawodników. Ja za chwileczkę podejdę do sędziów.
Dlatego uważam, że rower, a poza tym rowerem wjedziemy wszędzie tam, gdzie nie wjedziemy tym cholernym samochodem.
Tutaj naszych z kolegium sędziowskiego dopytać o kilka szczegółów.
Oczywiście. A wiem, że morsujesz. Dzieciaki też morsują?
Tak, morsują. Cała nasza drużyna, czy to starszaki, młodziki, żaki i te najmłodsze nasze siedmioletnie wentylki morsują w morzu, morsują w jeziorach, morsują w potokach górskich.
A więc Nowogard, świeci się rowerowo, już znakomite nazwiska, Borowiecka, już Gierczak, Przemek, oczywiście całe grono trenerskie znakomite, i Szczecinek, i Kołobrzeg, i
No i czym się mogę pochwalić, nie morsują na tak zwanego jeńca, ale moczą kark, moczą ręce. Bez żadnych neoprenów.
Pięknie. I co, nie chorują?
Sławno, i Zielona Góra, naprawdę wiele znakomitych osobistości świata kolarskiego.
Nie, absolutnie nie. Jeździmy, biegamy, jak najmniej czasu spędzamy na sali treningowej w pomieszczeniu zamkniętym, raczej mimo tej pogody, jaką mamy i tych naszych kołobrzeskich wiatrów, cały czas trenujemy w terenie.
Ja tylko zobaczę pana Czesia Kolowiaka, no to oczywiście też poinformuję o tym sędzią głównym pana Marka
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki wielkie.
Przygląda się przesympatyczna, aktualna wicemistrzyni Polski Barbara Borowiecka odwiedziła tutaj Nowogard. To jest znakomita zawodniczka, która dzisiaj również, no ale oczywiście w późniejszych godzinach będzie walczyła na tej nowogardzkiej pięknej trasie w Czarnym Lesie, gdzie kolejny rok odbywają się zmagania.
Cześć wszystkim, nazywam się Łukasz Janic, witam na wyścigu w Nowogardzie, mikołajkowym wyścigu oraz Mistrzostwach Województwa Zachodniopomorskiego, jak i Ligi Stevens CX Cup. Cieszę się tutaj, że dużo ludzi dzisiaj przybyło do Nowogardu, w szczególności kategoria Żak, Młodzik, junior młodszy. Naprawdę, tak jak widać tutaj się Dzieci ścigają się, szlifują swoje kolarskie talenty. Naprawdę jest na co popatrzeć. Zachęcam wszystkich do uprawiania kolarstwa. Niech kolarstwo ma się jak najlepiej.
A dlaczego warto właśnie podejmować tą aktywność fizyczną od najmłodszych lat?
No, kolarstwo tak naprawdę uczy nas wszystkiego. Możemy szlifować swoje umiejętności sportowe, budujemy sobie sylwetkę, nabieramy charakteru. No, kolarstwo jest naprawdę niesamowitym sportem, które tak wiele lat trwa i naprawdę mamy wielu wspaniałych zawodników. Naprawdę warto zapisać się do kolarstwa.
Jest Płotkanar. Ja nazywam się Przemek Habas-Habasiński i postaram się Was przeprowadzić przez ten znakomity wyścig. I kawka od prawej ręki na okrągło, ależ czekałem na to, proszę uważać. Ta pyszna, pysznej kawki czas właśnie trafi w moje ręce.
Już, już deptasz, deptasz!
Dziękuję bardzo, polecamy kawkę na okrągło. Przesympatyczny mężczyzna, który jedzie cały czas z nami. No a jak widzę, Stachowiak na razie oddał prowadzenie koledze Cierpickiemu i na trzecim miejscu wyszykowała Tosia Kucharska, szczuplutka, drobniutka zawodniczka z Belty Team Gdańsk i ona, no proszę bardzo, zaskoczenie duże znowu oczywiście Alex, Zachodniopomorska Akademia Kolarska podopieczny trenera Kuzińskiego, który się
Stań na pedał, stań! Stań!
Dawaj, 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 gonisz, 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 gonisz!
przygląda tutaj lewej strony tego wszystkiego.
Dawaj, dawaj, Synek, dawaj! Pięknie, równo, miękko, równo!
Przeciera oczy, że tak oddaje na razie
Pięknie, Igorek, pięknie! Wstawaj, wstaj! Nic się nie stało, wstawaj!
to miejsce.
Wstawaj, wstawaj, do przodu.
Nikt cię nie przegonił, rozpędzaj się.
Nie przejmuj się, jedź swoje, hop, hop.
A przypomnę, że ci zawodnicy, te zawodniczki walczą o tytuł mistrza województwa zachodniopomorskiego.
Szybciutko, wskakuj na rower. Wskakuj, wskakuj na rower! Brawo!
Ja liczę na to, że za chwileczkę ci zawodnicy najadą na drugą rundę, a więc w kolejności Cierpicki, Bosko, Cyclocross Team Piła, Stachowiak, Bosko, Cyclocross Team Piła i za nimi niebieski trykot, ale dzielna ta zawodniczka Tosia Kucharska, Delta Team Gdańsk, ta ekipa cały czas jeździ na Stevens Cup. To bardzo pracowici młodzi ludzie, także będziemy rozmawiali później pewnie z trenerką tej ekipy, a ja ciągle czekam na właśnie jest już Schuster, Alex Zachodniopomorska Akademia Kolarska, to jak na razie Open, gdyby była taka klasyfikacja, byłby czwarty zawodnik, ale wśród żaków oczywiście brąz, także na razie medalista mistrzostw województwa zachodniopomorskiego 221. Teraz do nas Płotka Alex z ekipy Chris Chłapowicz, Nadmorza chłopaki i dziewczyny.
Przedstawisz się?
Tak. Hania Skupińska.
I co, jechałaś dzisiaj?
Tak, jechałam.
Jak?
Trasa bardzo fajna, trochę ciężka. Nie wiem jeszcze, jak mi poszło, bo jeszcze nie ma wyników. I nie wiem.
A dlaczego lubisz tę rywalizację? Dlaczego lubisz się ścigać?
Sprawia mi to przyjemność, lubię po prostu, jest to, no po prostu sprawia mi to radość i przyjemność.
A trenujesz czasami z bratem?
Tak, trenuję. Targa mnie po górkach, tak mnie bardzo ciąga, że nie mam siły i to bardzo źle, jak z nim jestem.
Ale lubicie chyba razem jednak jeździć.
No tak, on mnie lubi targać po górach i po wszystkim.
A jak zaczęłaś trenować? Od czego się zaczęło?
No od tego, no, że zaczęłam tak po trochu jeździć rowerem właśnie z bratem. No i namówił mnie, żebym poszła do szkółki i tak się zaczęło i jeżdżę teraz wszędzie.
Super. To jeszcze kilka pytań do twojej mamy. Jak to jest wychowywać młodych kolarzy?
No przede wszystkim jesteśmy bardzo dumni z nich, że jednak wybrali ten rodzaj sportu. W momencie, kiedy ich rówieśnicy tak naprawdę siedzą przed komputerami, to nasze dzieci ciężko pracują, tak? Bo czy deszcz, czy śnieg, czy mróz, czy upał, one jadą na ten rower i po prostu, mówię, to jest ich pasja, to jest ich zamiłowanie.
Mają swój cel i obowiązek, nie?
No dokładnie tak.
Jakbyś miała zachęcić innych rodziców, żeby ich dzieci również zaczęły przygodę ze sportem? Co mogłabyś powiedzieć?
My ogólnie rzecz biorąc jesteśmy z mężem bardzo zaangażowani w to, że nasze dzieci jeżdżą. Tak naprawdę dzięki nim zwiedziliśmy mnóstwo miast w Polsce, tak? Daje nam to ogromną satysfakcję przede wszystkim. No i cieszy nas i sukcesy, no i po prostu to, że oni chcą, tak? Gdzie inni siedzą przed komputerami, nasze dzieciaki po prostu pracują.
Dla tego zawodnika wyszykował na miejsce pierwsze Bosko Cyclocross Team. No i kolejny zawodnik Stachowiak, również kolega klubowy, a więc Stachowiak. Stasiu na drugim miejscu. No i Tosia Kucharska, Delta Team Gdańsk. Oczywiście najlepsza żakini, mistrzyni województwa zachodniopomorskiego. No i czekamy na trzeciego żaka. Już wiemy, Nawet jakby się rower popsuł, będzie to Schuster Alex, Zachodniopomorska, Bogo Team Szczecin, Akademia Kolarska. Gorące brawo, pudło wśród żaków mamy rozdane, zobaczymy później. Oczywiście wszystkie wyniki będą na stronach internetowych. Tutaj mamy oczywiście kolejnego zawodnika, numer 4, 97, 97, to zawodnik również
I zawodnik Orlęta Gorzów.
Klif Hupowo, a więc zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze poproszę pana od pomiaru czasu, bo nie bardzo wiem, jak się mi tutaj to pojawia. Sobczyk Laura minęła właśnie z KTC Kołobrzeg, minęła jeszcze jedna runda. No i oczywiście LKS Strzelce Krajeńskie. Spodziewać się trzeba było tych zawodników tutaj, bo przecież to kuźnia kolarska, ale jak wiemy, wśród żaków zwycięzcą został Cierpicki Wojtek, numer 259, UKS Sportowiec Piła Bosko Cyclocross Team. Na drugim miejscu Stachowicz Stanisław, Piła UKS Sportowiec Bosko Piła Cyclocross Team. No i na trzecim miejscu Schuster Alex za Bogo Team Szczecin. Najlepszą wśród dziewcząt była oczywiście Tosia Kucharska, Belka Gdańsk Team. No i tutaj kolejni zawodnicy już muszą zjeżdżać, już muszą, no niestety.
Chcielibyście coś powiedzieć?
Że było super!
Było super, tak? A od jak dawna się ścigasz i trenujesz?
Tak, no może tak rok, dwa?
Albo i dłużej. <laughs> Jeździsz od urodzenia już.
No, tak.
I co, to takie fajne jest?
Tak.
Poleciłbyś wszystkim swoim kolegom?
Tak.